Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie transporter bolidów F jeden zespołu Ferrari z kolekcji fizi Publishing. O, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera siedemdziesiąty ósmy numer kolekcji, a potem złożymy sobie zawiasy komór i skrzynkę elektryczną. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer siedemdziesiąty ósmy zawiera zawiasy górne komór. dziewięć sztuk, metalowe. Zawiasy dolne komór. pięć sztuk, metalowe. Skrzynka elektryczna. Plastikowa. Przegroda jeden. Plastikowa. Część przegrody jeden. Jakiś taki przełącznik. Plastikowy. Przegroda dwa. Plastikowa. Wsporniki zawiasów. cztery sztuki. Plastikowe. Obudowy zawiasów jeden. Plastikowe trzy sztuki. Obudowy zawiasów dwa. Plastikowe dwie sztuki i trzy zestawy śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. Na początek bierzemy sobie jedną z przegród i bierzemy też część tej przegrody. I tutaj mamy otworek, mamy tutaj sworzeń. Wciskamy. Następnie bierzemy sobie pierwszą osłonę naczepy i to jest prawdopodobnie ta, z tego co pamiętam, czyli z tutaj tym okienkiem powiedzmy, bo ta ma tutaj. Więc chyba tak. Mam taką nadzieję. Eee, I... Dobra. I teraz tą przegrodę tymi dwoma sworzniami łączymy z, z komorą do tych, e, wciskamy te sworznie do tych otworów. Cyk, wciśnięte. Następnie bierzemy sobie skrzynkę elektryczną i skrzynkę elektryczną e, w, mm, dopasowujemy w ten oto sposób, tak, czyli mamy, no, dziwne, ciekawe po co ten pipek tak naprawdę, bo my dopasowujemy się tym gniazdkiem do tego. Więc tak naprawdę ten drugi tylko zasłaniamy i tyle. Teraz, żebym ja tam... O! Teraz się udało. Yy, przykręcamy go za pomocą jednej śrubki C P. Jedną!
Oczywiście uważamy, bo tu już się wkręcamy w plastik, więc żeby... O, uważamy. Tak jest. Teraz bierzemy sobie drugą przegrodę. Tą drugą przegrodę przykładamy w ten sposób, tak, żeby tutaj się e, te dwa e, otwory, te cztery otwory się tutaj nam połączyły. I za pomocą dwóch śrubek C P przykręcamy. Ok. A teraz zajmujemy się zawiasami. No, czyli znowu mamy przykręcanie małych elementów do małych elementów. E, tak, mamy te cztery górne zawiasy i cztery, e, cztery wsporniki. I musimy je przykręcić tą końcówką. Ok, no trzeba być uważnym, bo przed chwilą się tak przyglądałem i przyglądałem i mi to nie pasowało. Więc nie wkręcamy teraz tutaj w to miejsce, tylko w to miejsce. I przykładamy tą końcówkę od tyłu, a od tej strony wkręcamy za pomocą śrubek D M i robimy tak z każdym zawiasem, więc nie będzie łatwo. Do dzieła. Najlepiej właśnie chyba tak na płasko przykręcać. Ok, jest w miarę sztywno. Następne. Ok, mamy to. Całkiem sprawnie poszło, więc polecam tak na płasko. <clears throat> Dobra, i teraz bierzemy sobie tą naszą pierwszą komorę i w tej pierwszej komorze montujemy te zawiasy tutaj i tutaj za pomocą śrubek C P. Też to zrobię na płasko. Chociaż. Ok. Teraz idziemy do drugiej komory i w drugiej komorze montujemy tutaj i tutaj.
I zrobione. Dobra, teraz bierzemy sobie hmm, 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 jeden z, jedną z obudów. Tylko pamiętajcie, że są różne, więc bierzemy tą. Tę obudowę. Bierzemy też dolny zawias. I teraz mamy tutaj dwa oczka, jedno większe, drugie mniejsze. I teraz tutaj przykładamy tu, właśnie w tym miejscu, tym mniejszym oczkiem. I przykręcamy to za pomocą śrubki D M. No, zastanawiam się, jak to chwytać. E, też pamiętajcie, którym zagięciem, tak? Czyli jak mamy tą część w ten sposób, to małym oczkiem i zagięciem, tak jak widzicie, w tą stronę. Jak ja mam to zrobić? O, samo złapało, dobra. <clears throat> Oczywiście, że się ślizga, ale już jest git. Dobra. Teraz bierzemy górny zawias. Górny zawias przykręcamy, odwracamy, o. I przykręcamy go tutaj. W ten sposób. Tu. I też śrubka D M. Ale tu już jest łatwiej trzymać. Chociaż chyba krzywo, bardzo krzywo się wkręciłem. Więc już robimy popraweczkę, o ile się uda. O, teraz jest git. Tylko jeszcze trzeba dokręcić. Najbardziej trzeba uważać, żeby tutaj tak nie wcisnąć, żeby nie złamać tej obudowy, co nie? O, dobra. Mamy to i musimy to powtórzyć jeszcze trzy razy. Także do dzieła. Znaczy jeszcze dwa razy, przepraszam.
Ok. <clears throat> I teraz chcemy te obudowy zawiasów przymocować do naszych tutaj komór. Ok, już wiem gdzie. Więc tak. O, i tak. Tutaj mamy jedną z komór, którą najpierw tutaj tym sworzniem, o, wpinamy w ten otworek. Wpięte, ciach, o, ale nie trzyma się tak do końca, więc to ma tylko, że tak powiem, jak już to wkręcimy, to, że tak powiem, usztywnić. Bierzemy sobie śrubki D P <clears throat> i wkręcamy się tutaj. Oh no, przekręciłem, no trudno. Następny, to samo, też mamy otworek, mamy sworzeń. Ciach, ciarach, ciach, oczywiście, że się nie utrzymuje samo z siebie. O, tu się nic nie przekręciło na szczęście, bo tutaj już niestety, no ale właśnie kawał plastiku ukręcony. Ale zawsze mamy trochę kropelki. To jest najlepsze, że kropelka najlepiej to się klei do skóry. Więc nie wiem, czy właśnie nie pogorszyłem sytuacji. Zamiast zostawić w spokoju to, to ja kombinuję. Pokleiłem tylko palce, a efekt dokładnie taki sam jak przed chwilą. No dobra, mamy te dwa i jeszcze jeden nam został. Zawias i jego e, montujemy w tym miejscu. Ok. E, teraz bierzemy sobie jeszcze dwa e, zawiasy. Trzeba z nimi zrobić porządek. To mamy te odwrotne, ale montaż jest praktycznie e, taki sam. Czyli mamy taki kształt, mamy zawias dolny małym otworkiem z zagięciem w tą stronę. Wkręcamy się za pomocą śrubek D M. Mam nadzieję, że nie będzie potrzebna kropelka.
Okej. No jakoś... Tam to potrafiłem, tego nie umiem z tej strony. No, no nie umiem, nie umiem tak złapać, żeby ta śrubka... <laughs> Jak ja mam to zrobić teraz? Nie umiem kręcić lewą ręką. O. Tylko czy dobrze krę... <laughs> Niedobrze. Odwrotnie. Jak to boli! Wkręcanie tego gówna małego. I jednocześnie nie połamanie wszystkiego. O, dobra. Załatwione i teraz <clears throat> montujemy tutaj po drugich stronach. Teraz się trochę lepiej trzyma. Ok. I tutaj. Ok. Więc mamy już wszystkie zawiasy, które dzisiaj dostaliśmy. No i teraz, teraz będzie zabawa dopiero, bo bierzemy sobie... Dobra, czyli mamy tutaj oto, mamy tą naszą naczepę. E, dla komfortu odpiąłem J pięć i J sześć. E, no, żeby tutaj z całym tym okablowaniem tutaj się nie, nie bujać. I teraz, co robimy? Ok. Pierwsze co robimy, odwracamy do góry nogami i musimy odkręcić. To po co przykręcaliśmy? Odkręcić cały ten tylny panel, czyli te cztery śruby usuwamy. Nie lubię, jak coś montujemy, a potem każą nam to usuwać. Bo pewnie musimy mieć dostęp do otworów, żeby przykręcić.
No i teraz. Aha, jeszcze mam koła odkręcić? Noż jasny by to... Czy ja się tutaj nie dostanę do tych śrubek? O, w mordę. No dobra. Czyli musimy się pozbyć tego koła. Czyli to jest koło prawe, środkowe. Czyli musimy zdjąć ten... E, o. Musimy zdjąć ten dekielek, odkręcić śrubę w środku i zdejmiemy wtedy koło. Tam jeszcze pewnie jakaś podkładeczka jest, czy nie? Nie, bez podkładeczki. Dobra, koło zdjęte. I teraz umieszczamy te nasze szafeczki. Tą ze skrzynką elektryczną teraz aktualnie montujemy. Troszeczkę oddalę, bo widzę, że tutaj jest to mało widoczne. I teraz tą skrzynką elektryczną umieszczamy. Zobaczcie, tutaj Wam przybliżę. Tutaj mamy gniazda, tutaj mamy gniazda, tutaj mamy gniazda i tutaj mamy gniazda. I to odpowiada rozmieszczeniu na tej komorze. Więc umieszczamy. Chyba zostało umieszczone. Następnie odwracamy i za pomocą śrubek C P ośmiu, to jest C P? Tak. Przykręcamy. Jeszcze to sobie odłożę. Odwracamy i przykręcamy. Zaczynam od środka. Trzymam to jak gitarę, nie? No, no tu jak widzicie błotnik nie współpracuje, bo tutaj ukręciłem łebek w ogóle śrubki. I widzę, że za bardzo... Chyba go nawet nie, nie przyklejałem w końcu. Okej. Przykręcone. Czy będziemy przykręcać też drugi? Mm, dobra, tu już możemy koło z powrotem przykręcić. Też sobie przykleję przy okazji.
Oczywiście, że się bardziej do palców klei niż do siebie nawzajem. No cóż, no nie mam jak tego odtłuszczyć. No chyba że ktoś z Was ma jakieś pomysły, jak odtłuszczyć takie powierzchnie, gdzie to już no ciężki jest dostęp. No niech sobie to zaschnie. A my kółecko tutaj oddajemy. O. Śrubkę przykręcamy z powrotem. Niech się trochę kręci kołpaczek. I teraz bierzemy sobie drugą komorę. <clears throat> Przykładamy ją zaraz obok tej pierwszej, więc tutaj mamy tą samą sytuację z, z gniazdkami, czyli raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Cyk, wskakują sobie elegancko. I znowu używamy śrubek C P, tym razem sześciu. I mocujemy. No. No i to by było na tyle. Myślę, że łatwych odcinków to już niewiele nam zostało w tym modelu. Tak właśnie się prezentuje rama naczepy wraz z dwoma komorami bocznymi lewymi. No i powiem Wam, że teraz to składanko, właśnie dużo teraz składaliśmy, ale to właśnie było dużo składania, a nie dużo męczenia się. I to już mi bardziej odpowiada, bo bardzo nie lubię, kiedy mamy e, jednocześnie i dużo składania, albo w ogóle mało składania, ale trzeba się namęczyć, bo jakaś śrubka jest w głupim miejscu, albo, albo w ogóle nie idzie przykręcić i tak dalej, i tak dalej. No wiadomo, jest też satysfakcja z tego, kiedy pokonujemy jakieś trudności, ale jednak największa satysfakcja jest wtedy, kiedy wszystko idzie płynnie. Elementy były jak najbardziej w porządku, a budowa tak jak w filmie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. O, w następnym odcinku złożymy sobie części generatora i lampy sufitowe. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!